Rodzaje filmów fotograficznych czarno-białych. Ilford. Jeżeli masz problem z wyborem odpowiedniego filmu fotograficznego, ten materiał powinien rozwiać Twoje wątpliwości. Omówimy sobie pokrótce kilka filmów czarno-białych oraz porozmawiamy o ich właściwościach i przeznaczeniu. Czarno-białe filmy w dużym uproszczeniu możemy sobie podzielić na parę kategorii, między innymi na te profesjonalne i amatorskie, ze względu na ich czułość, przeznaczenie oraz też ze względu na rodzaj danej emulsji. Czy jest to film panchromatyczny, ortochromatyczny, czy też superpanchromatyczny. Czy jest to film z tradycyjną emulsją, czy też nowoczesną z kryształami T, albo chromogeniczne filmy czarno-białe do procesu C czterdzieści jeden. Omówimy sobie dzisiaj wszystkie aktualne dostępne filmy na rynku marki Ilford ze względu na dużą gamę produktów do wyboru. Nie będzie to analiza badawcza, a prosta i łatwo przyswajalna analiza, jaki negatyw powinniśmy wybrać dla siebie. Omówimy sobie dzisiaj takie filmy jak Ilford Pan sto i czterysta, zamiennie nazywanymi przez Kentmere sto i czterysta, Ortho osiemdziesiąt, F P cztery plus, Pan F pięćdziesiąt plus, X P dwa Super, S F X dwieście, H P pięć plus i Delta sto, czterysta oraz trzy tysiące dwieście. Zanim zaczniemy, warto zwrócić uwagę, aby nie sugerować się tylko skanami negatywów wrzucanych do sieci. Na to, jak finalnie ten skan będzie wyglądał, ma wpływ masę czynników, takich jak rodzaj filmu, jak został naświetlony, w jakich warunkach, jaka optyka została użyta do naświetlenia, format klatki negatywu, jak został wywołany, jak został zeskanowany, jak wyglądał proces postprodukcji. Dlatego tak ważne jest, aby umieć odnaleźć się w ulotkach, które są załączane do filmów fotograficznych. Z nich między innymi dowiemy się o natywnej czułości filmu, jak go możemy naświetlać, jak wywoływać, do czego się nadaje lepiej, a do czego się nie nadaje. Dowiemy się również o jakości, informacji o przechowywaniu, efektu S S, rodzaju emulsji oraz, co bardzo ważne, a często pomijalne, tak zwane spectral sensitivity, czyli na jakie długości fal nasz film jest uczulony bardziej lub mniej. Jako ciekawostkę podam, że nie każdy film fotograficzny należy nawijać w pełnej ciemności. Na przykład taki film Ortho osiemdziesiąt można wywołać przy czerwonej żarówce o mocy do piętnastu watów w odległości co najmniej dwóch metrów. Wiedzieliście o tym? Zaczynajmy. Ortho Plus. Skoro już wspomniałem o tym filmie, pozwolę sobie od niego zacząć. Ortho Plus osiemdziesiąt to tradycyjna emulsja o wysokiej rozdzielczości obrazu i zwiększonej czułości na światło niebieskie i zielone z obciętym widmem światła czerwonego, przez co elementy kadru postrzegane przez nasze oczy jako czerwone wyjdą na pozytywie znacznie ciemniejsze niż w przypadku filmów panchromatycznych. Ponadto producent zapewnia, że poza natywną czułością filmu możemy go naświetlać również na A S A czterdzieści, jeżeli używamy przy świetle sztucznym. Sprawdzi się na pewno dobrze w fotografii portretowej i krajobrazowej. Jeżeli masz pojęcie podstawowe na temat materiałów światłoczułych, statyw i lubisz portretować bądź fotografować krajobraz, ten film może Cię zainteresować. Ilford Pan F pięćdziesiąt plus.
Ten profesjonalny film o natywnej czułości pięćdziesiąt producent określa jako Extra Fine Grain i wysokiej rozdzielczości, ostrości i kontraście. Film poza natywną czułością można naświetlać od dwudziestu pięciu do sześćdziesięciu czterech A S A, a nawet od dwunastu po sto czy też dwieście. Jednak nie jest to rekomendowane ze względu na finalnie niższą jakość. Wszyscy wiemy, że filmy powinny zostać wywołane zaraz po naświetleniu, ale tutaj w szczególności należy zwrócić na to uwagę. Producent podkreśla, że film powinien zostać wywołany maksymalnie do trzech miesięcy od daty naświetlania. Miałem osobiście przyjemność obserwować, co się dzieje z takim negatywem po dłuższym czasie od naświetlenia i nie polecam. Jakość obrazka spada drastycznie. Jego czułość na światło klasyfikuje go jako film panchromatyczny. Jednak ze względu na niską czułość, wysoki kontrast nie polecałbym go początkującym. Ilford Pan sto i czterysta, czyli Kentmere sto i czterysta. Oba filmy są filmami amatorskimi i często bywają pierwszym wyborem początkujących adeptów sztuki fotograficznej. W broszurze nie dowiemy się zbyt wiele, nawet na temat spektrum czułości, ale są to tradycyjne emulsje panchromatyczne. Kentmere sto można naświetlać od pięćdziesięciu do dwustu A S A, mając na uwadze późniejszą korektę w trakcie wywoływania, natomiast Kentmere czterysta oferuje nam zakres od trzystu dwudziestu do ośmiuset A S A. Moim zdaniem osobiście te dwa filmy to świetny zestaw na start. Wybierzcie sobie jeden wywoływacz i do tych dwóch filmów i przetrenujcie sobie po dziesięć rolek w różnych warunkach. Do niedawna przez wiele lat występowały tylko w formacie sto trzydzieści pięć, a od niedawna Harman ponownie wypuścił w formacie sto dwadzieścia, co powinno nas tylko cieszyć. Początkującym adeptom w trakcie fotografowania w różnych sceneriach proponowałbym prześwietlić film delikatnie o jedną trzecią do dwóch trzecich E V, mając na uwadze, że ilość światła, jaka dociera do nas w ciągu dnia, się zmienia, ale o tym to w innym materiale. Ilford F P cztery plus. Bardzo znany i popularny film z tradycyjną emulsją o średniej czułości i małym ziarnie, nadającym się, jak podaje producent, do Technical Industry. Ale z doświadczenia wiem, że ten film spisuje się generalnie dobrze do praktycznie większości kadrów. Czułość materiału waha się od trzystu pięćdziesięciu do sześciuset nanometrów, co klasyfikuje go jako materiał panchromatyczny. Producent informuje, że F P cztery plus możemy naświetlać od A S A pięćdziesiąt do A S A dwieście. Skrajnymi możliwościami są czułości dwadzieścia pięć i czterysta, co oczywiście wiąże się z utratą jakości. Niestety swego czasu Ilford wypuścił wadliwą serię negatywów, które wykazywały tak zwany biały śnieg na negatywach, przez co wielu wiernych i zagorzałych fanów odpuściło sobie pracę z tym materiałem. Jeżeli chcesz przeskoczyć o poziom wyżej od Ilford Pana setki i na przykład portretujesz, wykonujesz zdjęcia krajobrazu, martwej natury, architektury, ten film jest idealny dla Ciebie. Ilford X P dwa Super. Ta ciekawostka to czarno-biały film chromogeniczny. Co to oznacza? W dużym skrócie tyle, że skanując taki materiał możecie skorzystać z technologii I C czy I S R D i usunąć kurz i rysy.
Ponadto ten film wywołujemy w procesie C czterdzieści jeden. Więc jak macie jakiś sprawdzony lab, który na pewno woła taniej C czterdzieści jeden niż filmy czarno-białe, może być dla Was to film numer jeden. Warto zaznaczyć również, że ten film bardzo dobrze znosi wszelkie pomyłki w trakcie naświetlania. Spokojnie możecie go naświetlać od pięćdziesięciu do osiemset, a najlepiej wychodzi na A S A dwieście. Nie ma nic za darmo i za to swoją uniwersalność przyjdzie nam zapłacić niższą ostrością czy tonalnością negatywu. Ale nie martw się, dla niewprawionego amatorskiego oka różnice nie są zauważalne, tym bardziej jak oglądacie to na ekranie swojego smartfona. Ilford S F X dwieście. Film o średniej czułości do tak zwanej kreatywnej fotografii. Dlaczego? Ze względu na swoje właściwości, a dokładnie szerokiego pasma uczulenia na fale o długości do siedemset czterdziestu nanometrów, czyli fal podczerwonych niedostrzeganych przez ludzkie oko. Zdecydowanie film dla zaawansowanych graczy, ze względu na potrzebną wiedzę praktyczną oraz teoretyczną, potrzebną do wykorzystania potencjału tego filmu. Film do fotografii w podczerwieni nie oznacza, że jeżeli założycie ten film do aparatu, wycelujecie sobie w drzewo i wyzwolicie migawkę, to po wywołaniu będziecie mieli spektakularne ciemne niebo i śnieżne białe liście w koronach drzew. Nie. Do tego potrzebny będzie czerwony filtr bądź dedykowany filtr do fotografii w podczerwieni, na przykład osiemdziesiąt dziewięć B. Nie bez znaczenia jest też pora roku oraz dnia, aby te fale zostały zarejestrowane na naszym negatywie. Na takie zdjęcie najlepiej wybrać się w lecie, kiedy tego promieniowania jest najwięcej. Producent zapewnia, że możemy go sobie naświetlać od A S A dwieście do A S A osiemset oraz informuje, że standardowo jako punkt wyjścia taki negatyw trzeba będzie prześwietlić o jakieś dwie trzy działki. Względem pomiaru bez filtra. Filtry fotograficzne mają to do siebie, że oprócz efektu, jaki nam oferują, to w zależności od jego gęstości i koloru zabierają nam światło, więc nie obejdzie się bez korekt i znajomości trójkąta ekspozycji czy też systemu strefowego. Do czego możemy użyć S F X dwieście? Zdecydowanie do fotografii krajobrazowej. Ilford H P pięć plus. Od razu nadmienię, że jest to mój ulubiony film panchromatyczny od Ilforda, ze względu na swoją tradycję, możliwości oraz charakter negatywu. Jest to film szybki, bardzo elastyczny i nadający się do akcji, jak to opisuje producent. Tradycyjna emulsja o natywnej czułości A S A czterysta, która pozwala nam na naświetlanie od dwieście do trzy tysiące dwieście A S A wedle broszury producenta, a z doświadczenia wiemy, że nawet do sześć tysięcy czterysta czy nawet dwanaście tysięcy osiemset. Bardzo uniwersalny film, praktycznie do wszystkiego, no może poza reprodukcjami i fotografią techniczną. Kupujecie dziesięć pak takiego Ilforda i praktycznie każdą rolkę możecie naświetlać jak Wam się podoba. Oczywiście warto pamiętać, że forsowanie negatywu wiąże się z pewnymi zmianami w kontraście, ziarnistości czy rozpiętością tonalną. Myślę, że w parze z F P cztery jest to bardzo dobry film na drugi etap przygody z fotografią tradycyjną czarno-białą. Nie jestem w stanie oszacować dokładnie, ile rolek w życiu zrobiłem, ale z pewnością najwięcej ze wszystkich filmów. Bardzo uniwersalny, odpowiednio naświetlony i wywołany nie da po sobie poznać, że jest to tradycyjny film o tak dużej czułości.
Przejdźmy sobie teraz do nowocześniejszych propozycji, a mianowicie do serii Delta. Zanim jednak, chciałbym się uprzejmie przypomnieć, iż subskrypcje dla początkujących twórców są niesamowicie ważne. Jeżeli ten materiał jest dla Ciebie interesujący i pomocny, zatrzymaj się na chwilę i wciśnij ten magiczny guzik. Niestety znaczna większość oglądających to widzowie bez subskrypcji. Będzie mi miło, jeżeli po zakończeniu filmu pozostawisz po sobie komentarz, łapkę w górę lub w dół i aby nigdy nie ominąć nowego odcinka, włączysz za pomocą dzwoneczka powiadomienia. Wracamy do materiału. Zaczniemy sobie od filmu Delta sto i czterysta. Oba są do siebie zgoła podobne. Są to profesjonalne filmy z tak zwanymi kryształami T, które ze względu na swoją budowę nie wykazują tak nieregularnego ziarna jak w przypadku tradycyjnych emulsji oraz lepiej absorbują światło. Delta sto to Fine Grain Professional Superb Quality Film, nadający się do piktorialu Fine Art, czyli brom, olej, guma i tak dalej, którego to naświetlać możemy od pięćdziesięciu A S A do dwieście A S A, a nawet od dwudziestu pięciu do czterystu A S A, czego oczywiście nie rekomenduję. Moja opinia jest taka, jeżeli nie lubisz ziarna, ale lubisz robić na filmie i wykonujesz na przykład portrety bądź inne ujęcia i sceny, przy których mamy dużo światła, z zachowaniem przy tym odpowiedniego wysokiego kontrastu, a jakością przypominający cyfrową fotografię, ten negatyw jest dla Ciebie. Oczywiście należy pamiętać, że aby to wszystko zadziałało, pasowałoby go wywołać również w dedykowanym wywoływaczu ultra drobnoziarnistym. Zakres czułości mieści się w standardowych okolicach od trzystu do sześciuset nanometrów, co klasyfikuje go jako film panchromatyczny. Delta czterysta. Podobnie jak wyżej, z tym, że czułość filmu znacznie wzrasta. Poza natywnym czterysta możemy go naświetlać od A S A dwieście do, uwaga, A S A trzy tysiące dwieście. Używając tego filmu na wyższych czułościach trzeba liczyć się oczywiście ze spadkiem kontrastu. Przy naświetlaniu, a tak naprawdę nie doświetlaniu, a następnie forsowaniu tego filmu, przy takich wartościach należy się liczyć nie tylko ze spadkiem kontrastu, ale również innymi parametrami, takimi jak rozpiętość tonalna. Podobnie jak w przypadku Delta sto, jeżeli chcesz otrzymać negatyw o możliwie najmniej widocznym ziarnie, a potrzebujesz nieco szybszego filmu, ten negatyw jest dla Ciebie. Ostatnia propozycja to kontrowersyjny Ilford Delta trzy tysiące dwieście. Jak to producent opisuje? High Speed Professional Super Quality Film for Difficult Conditions and Action. Natywna czułość tego filmu to A S A tysiąc, jednak producent podaje przedział, w jakim możemy go efektywnie naświetlić aż od A S A czterysta do sześć tysięcy czterysta. W skrajnych przypadkach producent podaje nawet wartości rzędu dwanaście tysięcy pięćset czy dwanaście pięć tysięcy A S A. Tak, dwadzieścia pięć tysięcy A S A. Warto zaznaczyć, że czułość emulsji widocznie jest przesunięta w prawo, to znaczy bardziej w kierunku światła czerwonego. Należy również pamiętać, że tego typu film obowiązkowo należy zakładać w możliwie zacienionym miejscu.
Producent do forsowania zaleca użycie wywoływacza Microphen. Udało mi się zrobić kilka rolek w życiu, raczej w ramach ciekawości niż z musu, i robiłem go na różnych czułościach. Miałem też okazję wywoływać dziesiątki rolek wykonywanych przez innych i wiecie, do jakiego wniosku doszedłem? Jeżeli potrzebujesz filmu o tak skrajnych możliwościach w naświetlaniu, a nie do końca Ci przeszkadza ziarno, weź H P pięć plus. Zaoszczędź parę złotych i ciesz się podobnymi efektami. Podsumowanie odcinka. Jeżeli jesteś początkującym adeptem, polecam Ci skorzystać z dwóch filmów, mianowicie Kentmere sto i czterysta. Jeden używasz w dobrych warunkach, drugi w tych gorszych. Wybrać sobie jeden wywoływacz, zrobić po dziesięć rolek w różnych warunkach i tyle. Taki zestaw na początek polecam każdemu nowemu adeptowi. Możesz również spróbować sił z X P dwa. Ciekawy film, chociażby na początek i próbę. Czy to fotografia tradycyjna jest dla Ciebie? Kolejnym krokiem powinna być para filmów F P cztery plus i H P pięć plus. A dalej to już Cię nogi same poniosą. Jeżeli jesteś bardziej zaawansowanym użytkownikiem aparatu tradycyjnego i fotografujesz codziennie aparatem cyfrowym, możesz spróbować przygody z filmami z serii Delta, w tym Delta trzy tysiące dwieście. Dzisiaj przedstawiliśmy sobie pokrótce filmy marki Ilford. Ten film miał na celu uświadomienie, że skany negatywów w sieci to nie wszystko. Należy mieć świadomość, że każdy z tych filmów ma inne właściwości i przeznaczenie i aby dobrać swój film jak najtrafniej jak się da, najlepiej zapoznać się z Technical Data Sheet, którą producent posiada dla każdego z wymienionych filmów. Jeżeli tylko naświetlasz swoje filmy i nie wywołujesz ich, zachęcam Cię do oferty skorzystania wywoływania filmów w jasnej ciemni. Zajmiemy się Twoimi filmami jak własnymi. Daj znać w komentarzu, na temat którego filmu zobaczyłbyś najchętniej odcinek, a ja się nad tym pochylę. Koniecznie skomentuj wrażenia na temat tego materiału, bądź daj znać, która z tych informacji była dla Ciebie najbardziej interesująca. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!